Bliżej prawdy. Wszechświat, Bóg i człowiek.
Mathematics describes the real world of atoms and acorns, stars and stairs.
Matematyka opisuje świat realny. Atomów i załomów, gwiazd i rozgwiazd.
Simple abstract equations define complex physical things beautifully, elegantly.
Proste, abstrakcyjne równania elegancko, z gracją opisują skomplikowane zjawiska fizyczne.
Why should this be?
Jak to się dzieje?
The more I think about this, the more astonished I get.
Im więcej o tym myślę, tym większe zdumienie mnie ogarnia.
Albert Einstein said, the most incomprehensible thing about the universe is that it is comprehensible.
Albert Einstein powiedział kiedyś, najbardziej niezrozumiałą kwestią dotyczącą świata jest to, że on jest zrozumiały. Fizyk Eugene Wigner zwrócił uwagę na niedorzeczną skuteczność matematyki w nauce.
Physicist Eugene Wigner noted the unreasonable effectiveness of mathematics in science. So is mathematics invented by humans, like chisels and hammers and pieces of music?
Czy zatem matematyka została wynaleziona przez człowieka, tak samo jak narzędzia czy utwory muzyczne?
Or is mathematics discovered, always out there, somewhere, like mysterious islands waiting to be found?
Czy też została odkryta? Zawsze istniała niczym tajemnicze wyspy, do których jeszcze nie dotarliśmy.
The question probes the deepest secrets of existence.
To właściwie pytanie o sedno istnienia.
Is mathematics invented or discovered?
Wymyśliliśmy matematykę, czy ją odkryliśmy?
I'm Robert Lawrence Kuhn, and Close to the Truth is my journey to find out.
Nazywam się Robert Lawrence Kuhn i dziś spróbuję dotrzeć bliżej prawdy. Matematyka. Wynaleziona czy odkryta?
I should begin at Oxford with one of the world's most distinguished mathematicians, Roger Penrose.
Zaczynam od Oksfordu i rozmowę z wybitnym matematykiem Rogerem Penrose'em.
In his vision, Roger sets the standard.
Roger zajmuje się zasadami naszego myślenia.
Roger, how accurately does math describe the physical world?
Jak precyzyjnie matematyka opisuje świat materialny?
Well, it is extraordinarily precise, but I think people often find it puzzling that something abstract like mathematics could really describe reality as we understand it.
Niezwykle precyzyjnie, choć wielu dziwi, że coś tak abstrakcyjnego jak matematyka może opisać rzeczywistość, czyli konkretne przedmioty, jak to krzesło.
I mean, reality, you think of something like a chair or something, something made of solid stuff.
Kiedy analizujemy je z naukowego punktu widzenia, mówimy, że są zbudowane z włókien i komórek.
And then you say, well, what's our best scientific understanding of what that is? Well, you say it's made of fibers, cells.
And so on. And these are made of molecules, and those molecules are made of atoms.
Te zaś składają się z cząstek, zbudowanych z atomów, a one z jądra i krążących wokół niego elektronów.
Those atoms are made up of nuclei and electrons going around. And then you say, well, what's a nucleus?
Jądro z kolei jest zbudowane z protonów i neutronów oraz wiążących je gluonów.
And you say, well, it's protons and neutrons, and they're held together by things called gluons, and their neutrons and protons are made of things called quarks, and so on.
Protony i neutrony zaś składają się jeszcze z kwarków.
And then you say, well, what is an electron?
W tym momencie pada pytanie, czym są kwarki, czym neutrony.
What's a quark? And at that stage, the best you can do is to describe some mathematical structure.
Najłatwiej wyjaśnić to przy użyciu pewnych struktur matematycznych, na przykład równania Diraca.
You say the things that satisfy the Dirac equation or something like that, which you can't understand what that means without mathematics.
Wcześniej czy później do opisania rzeczywistości musimy posłużyć się matematyką, która okazuje się fantastycznie precyzyjna i ścisła.
I mean, the mathematical description of reality is where we're always led. And these equations are fantastically accurate. Feynman had a very good description.
Celnie ujął to Feynman, mówiąc: matematyka pozwala określić odległość z Nowego Jorku do Los Angeles z dokładnością do grubości ludzkiego włosa.
He said, it describes the distance between New York and Los Angeles to an accuracy of less than the thickness of a human hair.
To chyba dość precyzyjnie.
So that's pretty precise. I mean, Newton's theory already had a precision of something like 1 part in 10 to the 7, so that's 10 million.
Prawo ciążenia Newtona daje wynik z dokładnością do 1/10 milionowej.
Wow.
And then Einstein comes along and produces a theory which is now known to have a precision something like 10 to the power 14.
Nie zapominajmy też o teorii Einsteina, której precyzja wynosi 10 do potęgi 14.
So in a sense, this is telling us that our picture of physical reality depends on something which is more precise, at least in our understanding of it, than how we think about the world.
To świadczy, że nasz obraz i rozumienie świata fizycznego są kształtowane przez niezwykle precyzyjny instrument, jakim jest matematyka.
And this precision really dates back to the ancient Greeks, the time of Pythagoras and later, where they developed the mathematical ideas as a field of study, stimulated to some degree by physical reality.
Ta precyzja narodziła się już w starożytności, w czasach Pitagorasa i później, kiedy rozwijano koncepcje matematyczne. Owszem, otaczający świat często stawał się inspiracją dla ówczesnych matematyków.
But they developed this mathematical scheme purely as a study on its own.
Mimo to pozostawali w strefie abstrakcji, czystej nauki.
And ever since then, mathematics has been a subject study for its own sake.
Już wtedy matematyka stała się wiedzą dla wiedzy, dziedziną, którą można zgłębiać tylko dla niej samej, żyjącą własnym życiem.
It has its own life, in a sense. And certainly mathematicians view it this way. It's something out there which seems to have a reality independent of the ordinary kind of reality, like things like chairs and so on, which are what we normally think of as real.
Dla matematyków jest to realność istniejąca niezależnie od rzeczywistości, rozumianej jako przedmioty materialne. Czasami bywa opisywana jako rzeczywistość platońska, choć niektórzy nie potrafią jej sobie wyobrazić jako realnego bytu.
It's sometimes referred to as a Platonic world, Platonic reality. And sometimes people have a lot of trouble thinking of that as real. I mean, philosophers worry about that and so on.
What would that mean, a Platonic reality?
Co to jest rzeczywistość platońska?
It's a different kind of reality from the reality of the physical world.
To rzeczywistość odmienna od rzeczywistości świata fizycznego.
I mean, I tend to think of there being different ways of looking at reality.
Istnieje wiele spojrzeń na rzeczywistość, chociażby przez pryzmat zgromadzonej wiedzy, która ma związek z rzeczywistością materialną, podobnie jak u Platona z rzeczywistością matematyczną.
There's the reality of our mental experience, which, okay, interrelates with the reality, physical reality, but so then there's the mathematical reality of this Platonic world, which gives reality to these notions.
Pewne fakty matematyczne, na przykład, że nie istnieje największa liczba pierwsza, są niezależne od nas, zawsze były prawdziwe.
So if you like, mathematical facts, like there is no largest prime number, it's something independent of ourselves. It's always been true. Didn't somehow become true as soon as somebody saw how to prove it.
Ale my dostrzegliśmy to dopiero, gdy ktoś tego dowiódł.
It's always been true.
And it would have been true if
Pozostaną
If nobody had been
nobody ever
prawdziwe, nawet
around, exactly,
proved it.
gdyby ktoś nigdy tego nie dowiódł.
yes. In a sense, that had to be so, because if the physical world depended so precisely on these mathematical laws, I couldn't have known what to do, in a <laughs> certain sense, if the mathematics hadn't already been there.
To właściwie konieczność, bo skoro świat fizyczny tak mocno opiera się na prawach matematyki, bez nich by sobie nie poradził, nie funkcjonowałby. Nie my narzucamy mu prawa, one istnieją same.
I mean, it's not us that imposes this on the world. It's out there. Sometimes people think that, maybe we just have these mathematical laws of physics, is that's the best way we can kind of understand the world.
Ludzie czasem sądzą, że tworzymy prawa matematyczne, bo one najbardziej nas zbliżają do rozumienia świata. Chodzi jednak o coś więcej. One naprawdę są obecne w świecie.
But it's something more than that. It really is out there in the world. I like to think of mathematics as a bit like geology or archaeology, where you're really exploring something out there in the world, and you're finding beautiful things or things which have been there, in fact, for ages and ages and ages, and you're revealing them for the first time.
Matematykę można porównać do geologii albo archeologii. Badając świat, natrafiamy na piękne przedmioty, które od tysiącleci czekały w ukryciu, a my wydobywamy je na światło dzienne.
Some of which you never dreamed of.
Choć nawet nam się o nich nie śniło.
Never dreamed of something that's absolutely right.
Właśnie.
Roger famously believes that mathematics has an independent existence, a Platonic existence, radically distinct from physical space and time.
Roger wierzy, że matematyka to odrębna platońska rzeczywistość, istniejąca poza czasem i przestrzenią.
I like that.
Podoba mi się ta koncepcja istnienia poza materią.
Existence somehow beyond the material. But I worry.
A jednak to wytłumaczenie wydaje się zbyt gładkie, zbyt proste.
It's an answer too pat, too easy, and not everyone agrees.
I nie wszyscy się z nim zgadzają.
So I go to Los Angeles to see Mark Belaguer, who specializes in the philosophy of mathematics.
Przenoszę się do Los Angeles, gdzie spotykam się z Markiem Belagerem, filozofem matematyki.
It's a mystery.
Unreasonable effect. So what's so special about mathematics, Mark?
Pytam go, na czym polega wyjątkowość matematyki.
Most people think that mathematics is about solving problems, and they talk about being good at math, so it's like a skill.
Matematyka kojarzy się z konkretnymi umiejętnościami, z rozwiązywaniem zadań. Tymczasem matematycy próbują wyjaśnić mechanizmy rządzące światem, podobnie jak biologia czy fizyka.
But real mathematics that mathematicians do is a theory about the world in the same way that physics and biology are. So for example, it looks like mathematics is the study of structures.
Wydaje się, że matematyka bada struktury.
So the most basic one that people know about is the structure of the natural numbers.
Najbardziej podstawowa to struktura liczb naturalnych.
So there's this structure that we know about.
0, potem 1, 2, 3 i tak w nieskończoność.
It starts with 0, then it's got 1, 2, 3, and it goes forever. So from these basic laws, mathematicians start thinking about more advanced questions about what this structure is like.
To dopiero punkt wyjścia do rozważań o naturze struktury.
And they start proving theorems.
Matematycy zaczynają tworzyć twierdzenia, przeprowadzać dowody, które określają naturę tej struktury.
And the theorems are just claims about the nature of this structure. The mystery is, why are these structures that seem to be completely abstract and intellectual, why are these relevant to describing the way the physical world works?
Prawdziwa zagadka jednak brzmi, dlaczego te całkowicie abstrakcyjne struktury, twory ludzkiego umysłu, odgrywają tak ważną rolę w opisywaniu świata materialnego?
Okay, so now how do we solve the mystery?
Zatem jakie jest rozwiązanie tej zagadki?
How does that make sense?
Well, one explanation is there are tons and tons of mathematical structures that we could have studied that would be no use at all in studying the physical world.
Pierwsze wytłumaczenie. Istnieją tysiące struktur matematycznych, które moglibyśmy zbadać, a które okazałyby się kompletnie nieprzydatne.
And why did mathematicians start studying these structures that turned out to be useful?
W takim razie dlaczego matematycy badali te, które się przydały?
And the answer is because they live in the physical world and their thoughts about structures are generated by living in the physical world.
Ponieważ żyją w świecie materialnym, który kształtuje ich myślenie o strukturach matematycznych.
So what we have with these abstract mathematical structures, ideas, numbers, and relationships is something that doesn't exist in the physical world, but
Czyli mamy struktury matematyczne. Idee, liczby, powiązania, które nie istnieją w świecie materialnym.
That's one view.
To jeden pogląd.
does it exist?
A istnieją?
Depends who you talk to.
Zależy, komu zadamy to pytanie.
There's four views, a mentalistic view that it's in the head, a physicalistic view that it's in the physical world,
Można analizować tę kwestię z perspektywy umysłowej, świata fizycznego, z perspektywy platońskiej i wreszcie antyrealizmu, uznając, że nic nie istnieje, także przedmioty matematyczne.
a Platonistic view that it's non-physical and non-mental abstract objects, and then an anti-realist view that there just are no mathematical objects and there's nothing.
All right, so the third view is the Platonistic view.
Porozmawiajmy o perspektywie platońskiej.
Now, why is it called that?
Na czym ona polega?
So an abstract object is an object that doesn't exist in space and time.
Perspektywa platońska opiera się na koncepcji przedmiotu abstrakcyjnego, który nie jest tworem materialnym, ani tworem umysłu.
So it's not physical, it's not mental, it doesn't enter into causal relations. So it's not like any object we ever encounter in our ordinary lives.
Nie przypomina niczego, z czym stykamy się na co dzień, ale istnieje, jak twierdzi Platon.
And the belief in those kinds of objects, abstract objects, is called Platonism because it was famously Plato's view that there were such things.
Dlatego platonizm to najbardziej ekstremalna postać realizmu, a fikcjonalizm odrzucający istnienie pojęć naukowych to skrajny antyrealizm.
The right kind of Platonism is the strongest kind of realism you can have, and fictionalism is the strongest kind of anti-realism you can have. The mathematics is literally false.
So you've defended both of these views,
Oba poglądy są uzasadnione?
Yeah, so the only thing they disagree on is, do the objects exist or not?
Różnią się tylko w jednym punkcie. Czy przedmioty abstrakcyjne istnieją, czy też nie.
And it doesn't look like we have any way of knowing whether they exist.
My zaś nie możemy tego rozstrzygnąć.
So we can't discover whether Platonism or fictionalism is the right view.
Nie wiadomo, kto ma rację.
but you think it's one or the other.
No.
Nie.
<laughs> I don't. I think that there's no right answer.
Ponieważ nie ma odpowiedzi.
So it's not just that we can't know, but there
Odpowiedź na to pytanie nie
There's
is no right answer.
istnieje?
no right answer about, there's no fact of the matter about whether the objects exist.
Zgadza się. Nie ma odpowiedzi na pytanie, czy te przedmioty istnieją.
It's not that we just can't discover it.
Chodzi o to, że nie możemy jej znaleźć?
Right. And you might go, well, how could that be?
Możemy tylko spekulować.
Well, I'll tell you.
Już mówię jak.
When you first hear about Platonism, I teach this to my students, and they scratch their heads.
Kiedy po raz pierwszy wyjaśniam studentom zasady platonizmu, drapią się po głowie.
They're going, what? What's the view?
Nic z tego nie rozumieją.
It's non-physical, what?
Pamiętam, że identycznie zareagowałem, gdy usłyszałem o Platonie.
I remember having this experience when I first heard about it, when I was an undergrad. And then I worked and worked and worked on this, and I got more comfortable with the idea of abstract objects.
Długo musiałem główkować, zanim oswoiłem się z koncepcją przedmiotów abstrakcyjnych.
That's what philosophers do.
Dla filozofów to są oczywiste sprawy, ale rzeczywiście przeciętnemu człowiekowi trudno zrozumieć ideę przedmiotu abstrakcyjnego, czegoś poza czasem, przestrzenią, materią, umysłem, związkami przyczynowo-skutkowymi.
They get really comfortable with this, and then they talk and they act like, oh, it's just an easy question. But I actually think the beginning student was right. It's completely unclear what it could mean for there to be an abstract object, this thing that's completely non-physical, non-mental, non-spatial, non-temporal, non-causal. What is it?
Co to jest?
You're telling me what it isn't. I don't know what it is.
Nie wiem.
The notion of an abstract object is so unclear that we don't even know what would count as it being the case that abstract objects exist.
Nawet gdyby się okazało, że ma jakąś postać, nie potrafilibyśmy go rozpoznać. To nie wioska gdzieś w Nepalu, którą można odkryć.
It's not like there's a village in Nepal somewhere that we could actually go and discover.
Odpowiedź po prostu nie istnieje.
I just don't think there's a right answer to it.
The effectiveness of mathematics is clear.
Skuteczność matematyki jest oczywista. To dlaczego jej istota wciąż pozostaje niejasna?
Why then is the essence of mathematics so foggy? Is math mental, physical, Platonic, or just not real?
Czy matematyka należy do świata umysłu, materii, platońskiego czy antyrealistycznego?
I need a mathematician.
Muszę porozmawiać z matematykiem.
In Iceland, for a gathering of cosmologists, I meet Gregory Chaitin, a mathematician, not a philosopher.
Na zjeździe kosmologów odbywającym się na Islandii spotykam Gregory'ego Chaitina, matematyka, nie filozofa.
Greg specializes in complexity theory and computation,
Zajmuje się teorią złożoności obliczeniowej.
Messy and complicated.
which drive his strong opinions of what math is all about.
To kształtuje jego poglądy na matematykę.
The two equations give you a theory of everything.
Czy w matematyce jest coś tak fundamentalnego, że trzeba to odkryć?
Greg, is there anything in mathematics that's so fundamental that it's discovered?
When you're a mathematician and you find something that feels really fundamental, you may think that if you hadn't found it, somebody else would, because in some sense it's got to be there.
Czasem dokonując odkrycia, matematyk czuje, że jeśli by on tego nie dostrzegł, odkryłby to ktoś inny, bo to coś tak podstawowego, że musi istnieć.
But some mathematics feels much more contrived, like an exercise that you do to be able to publish a paper.
Inni zaś traktują matematykę po trosze jak sztuczne ćwiczenie.
I sort of swing both ways on that.
Nie potrafię opowiedzieć się zdecydowanie po jednej stronie.
I think if you look into the inner recesses of the unconscious of a lot of mathematicians, and I include myself, I think in a way we have this theological medieval belief.
Sądzę, że matematycy, do których przecież sam się zaliczam, wciąż żyją w świecie średniowiecznych koncepcji filozoficznych.
We believe in this world of ideas, in this Platonic world of perfect ideas, of mathematical concepts.
Wierzymy w świat idei, w platoński doskonały świat pojęć matematycznych.
Otherwise, we're wasting our lives.
Well, there's nothing wrong with
Is it all a game?
Co w tym złego?
Is it all a game that we just invent as we go along?
A może to wszystko gra, którą sami tworzymy?
There's nothing wrong with that if that's true.
Well, some people, for some
Jeśli to prawda, nie
I
mathematicians,
widzę w tym nic złego.
want to know what's true. I don't want to make you happy.
Chcę tylko ustalić, co jest prawdą.
well, there are some fields of mathematics that I don't like. I won't mention any names.
Są działy matematyki, za którymi nie przepadam, bo moim zdaniem zostały wymyślone, a nie odkryte.
I think are probably invented, not discovered. But I'd like to have the fantasy that I haven't thrown my life away completely and I didn't just invent it.
Ja wciąż wierzę, że matematyka wyraża pewną rzeczywistość niezależną od świata materialnego.
And it expresses some kind of fundamental reality out there.
To inna rzeczywistość.
It's independent of the physical world.
Nie wiem, gdzie jej szukać, nie wiem, gdzie mieszkają liczby naturalne.
It's a separate reality, and I don't know where it is. Don't ask me where the positive integers live.
Na pewno nie tutaj.
<laughs> But they don't live here, I don't think. You know, it's like a religion in a way.
To trochę jak z religią.
It's like a subject that is stuck in the Middle Ages.
W pewnym sensie utknęliśmy w średniowieczu.
I mean, in a way, I would say, to be provocative, they're thoughts in the mind of God.
Pytamy tak samo jak o Boga, gdzie żyją te przedmioty?
I mean, where are these? Where is the subject? It's not here.
Nie tutaj.
So you believe in some invisible world, better than ours, purer.
Wierzymy w jakiś niewidzialny świat, lepszy, czystszy od naszego.
This is beginning to sound a little religious, isn't it?
To już pachnie religią, dziwną, ale...
In some, it's a strange form of religion, but it's...
Does that upset you?
Czy to coś wstydliwego?
That it sounds You sound
No.
Skąd ta postawa obronna?
defensive.
Well, given the current situation, one has to sound defensive.
W naszych czasach stanowi konieczność.
Let me explain the strange turn that my own thinking had.
Opowiem, jak to wyglądało u mnie.
I started off like a traditional math student, which is I believe in mathematical reality.
Zaczynałem jako typowy student matematyki. Wierzyłem w rzeczywistość matematyczną.
So in a way, that's saying mathematics is in the mind of God, it's perfect.
Uważałem, że matematyka jest doskonała.
Okay? So I start off that way.
Do jakiego wniosku doszedłem 40 lat później?
And what is my final conclusion 40 years later? My final conclusion after a lifetime obsessed, totally obsessed with all of this, is that mathematicians should behave a little bit more like experimental scientists do.
Otóż po latach obsesyjnego zajmowania się matematyką stwierdziłem, że matematycy powinni w większym stopniu naśladować badaczy. Jeśli przeprowadzają doświadczenia przy użyciu komputera i okazuje się, że coś się sprawdza, jest przydatne, ale nie potrafią tego udowodnić, może potraktować to jako nowy aksjomat.
And if they do computer experiments and they see that something seems to be the case and they can't prove it, and this is a very useful truth, if it were true, then maybe they should add that as a New axiom.
And admit that you do not going to be able to prove it in a traditional way.
I przyznać, że nie potrafią tego dowieść w tradycyjny sposób.
Give up on it.
Wielu matematyków słucha tego ze zgrozą, ale
Now, a mathematician will reel back in horror at this, but I think my work pushes in this direction.
moim zdaniem wszystko prowadzi w tym kierunku.
The thing is, in my case, I was sort of forced against my will in the direction of saying that mathematics is empirical, or to put it in other words, we invent it as we go.
W pewnym momencie, wbrew sobie, musiałem przyznać, że matematyka jest dziedziną empiryczną. Innymi słowy, w pewnej chwili zaczynamy ją tworzyć.
So it's sort of contradictory psychologically to start with this position and then end up with the opposite position.
Z psychologicznego punktu widzenia to sprzeczność. Wychodzę od jednego stanowiska, a na koniec głoszę coś zgoła innego.
So I don't know where we stand. In a way, it's a reductio ad absurdum of the traditional view of mathematics.
To znakomity przykład reductio ad absurdum.
Because if you believe in it, then you have to disagree with it.
Gdzie właściwie jesteśmy?
So where are we? I'm not quite <laughs> sure where we are.
Sam nie wiem.
Any moment when a miserable worm like me feels illuminated the
Invented or discovered?
Wynaleziona czy odkryta?
presence of something beautiful and
Greg's ideas about math have changed from
Poglądy Grega na matematykę ewoluowały.
for
certainty to uncertainty about whether math has always
Przeszedł od pewności do niepewności.
messing up our lives totally.
existed. After a lifetime in math, Greg is not quite sure.
Całe życie poświęcił matematyce, a teraz mówi: sam nie wiem.
So where does that leave me?
To co ja mam powiedzieć?
And yes, it does matter.
A przecież muszę znaleźć odpowiedź.
Math is fundamental to existence.
Matematyka to fundament istnienia.
Are there new ways of thinking?
Czy są nowe, inne koncepcje?
Stephen Wolfram, a physicist and original thinker, has developed what he calls a new kind of science, which is founded on the shocking idea that simple rules, not complex mathematics, construct reality.
Stephen Wolfram, fizyk i myśliciel, stworzył szokującą koncepcję, którą nazwał nowym rodzajem nauki. Zakłada ona, że rzeczywistość nie opiera się na skomplikowanej matematyce, ale na prostych zasadach.
Is this possible?
Czy to możliwe?
Could all math be an artifact of simple rules?
Czy matematyka może być tworem zbudowanym z prostych zasad?
I've been interested for a long time in questions about sort of what is the essence of mathematics.
Od dawna zadaję sobie pytanie o istotę matematyki.
I make my living building this thing called Mathematica, which attempts to cover, in the broadest possible sense, the kinds of things that mathematics might encompass.
Całe życie poświęciłem pracując nad czymś, co w najszerszym sensie ogarniałoby wszystko to, co mieści się w pojęciu matematyka.
But so a question that I've been interested in also from the point of view of basic science is, is the mathematics that we sort of practice today the only possible mathematics, or is it a mathematics that is sort of a great artifact of our civilization, but sort of a historical accident artifact?
Intrygowało mnie, czy matematyka, którą dzisiaj praktykujemy, to jedyna możliwa matematyka, czy też stanowi wielki twór naszej cywilizacji, historyczny i w pewnym sensie przypadkowy.
The conclusion that I've sort of resoundingly come to is that the mathematics that we have today is in fact really a historical artifact.
I muszę przyznać, że narzucał się tylko jeden wniosek. Współczesna matematyka to w istocie historyczny artefakt.
Now, that's not historically in the tradition of mathematics itself.
Ta koncepcja jest sprzeczna z tradycyjnym pojmowaniem tej dziedziny nauki.
That's not what people have tended to conclude. They've tended to think that mathematics is sort of the most general possible formal abstract system.
Powszechnie uważano bowiem, że matematyka stanowi najogólniejszy spośród formalnych systemów abstrakcyjnych.
If you look at the history of mathematics, that's certainly not how it originally started out.
A przecież w Babilonie arytmetykę wykorzystywano przede wszystkim w handlu, a geometrię do wymierzania ziemi.
I mean, in ancient Babylon, there was arithmetic for commerce and other things, and there was geometry for land surveying.
Moim zdaniem historia matematyki to stopniowe uogólnianie arytmetyki i geometrii.
And you know, what I think has really been the history of mathematics is the progressive generalization of arithmetic and geometry, plus one key methodological idea that one can make theorems and abstract proofs of those theorems.
Plus podstawowe założenie metodologiczne. Można formułować twierdzenia i przeprowadzać abstrakcyjne dowody.
One can ask the question, if one just sort of arbitrarily looks at formal systems, will they tend to have the character of mathematics as we know it today?
Spytajmy, a jeśli ktoś będzie swobodnie podchodził do systemów formalnych, czy zachowają swój dotychczasowy charakter?
Will they tend to have the feature that most of the things one asks about one can successfully prove theorems about?
A może zyskają cechę większości zjawisk, tę, którą łatwo udowodnić?
I think in both cases, the answer is no, not really.
W obu wypadkach odpowiedź będzie przecząca.
So, for example, one thing one can do is to kind of ultimately deconstruct mathematics.
Możemy zrobić tylko jedno – zdekonstruować matematykę.
If one looks at, there are maybe 3 million papers that have been published about mathematics, okay?
Istnieją pewnie 3 miliony tekstów jej poświęconych.
And these are all based on a certain set of axioms, the axioms on which you grow mathematics from.
Każdy opiera się na pewnych aksjomatach. To na nich ją zbudowano, a one same są dość proste.
The axioms are quite simple. Our particular mathematics is the particular set of axioms you can write down on these couple of pages, but there's a whole universe of possible mathematics out there.
Nasza matematyka to określony zestaw aksjomatów, które można zapisać na kilku stronach, ale istnieje też cały wszechświat hipotetycznych matematyk.
What are they like? First question might be, where does our particular mathematics lie in this universe of possible mathematics?
Gdzie w nim plasuje się nasza matematyka? Czy to matematyka numer 1?
Is it possible mathematics number 1?
10?
Is it possible mathematics number 10?
10 do potęgi n?
Is it possible mathematics number a quintillion? Where does it lie?
Odpowiedź zależy od tego, jak ponumerujemy przestrzeń, ale prawdopodobnie zajmuje miejsce numer 50 tysięcy.
The answer is, depends on exactly how you enumerate the space. But roughly, it's about the 50,000th possible axiom system. So right there, sort of in the universe of possible axiom systems, the universe of possible mathematics is, there's logic.
Cechą wspólną tych systemów jest logika. Gdyby kosmita przedstawił swoją matematykę, nie moglibyśmy z góry przesądzić, to nie jest sensowna matematyka.
If the aliens delivered a different possible mathematics, I don't think we would be able to immediately say that's not a reasonable, valid mathematics.
Because it would be self-consistent, even though it would be radically different.
Bo byłaby niesprzeczna, nawet jeśli diametralnie różniłaby się od naszej.
Yes. Now, what's happened in the history of mathematics is that most things people have been interested in have ended up being eventually solvable, although sometimes with effort and centuries of work and so on.
Zauważmy, że większość kwestii, które szczególnie interesowały matematyków, w końcu znajdowały rozwiązanie, nawet jeśli trwało to kilka stuleci.
But one of the things that I suspect is that that's actually not really the way that is the true reality to mathematics.
Jestem przekonany, że gdybyśmy w sposób dowolny zajmowali się problemami matematycznymi, okazałoby się, że większości byśmy nie rozwiązali.
That really, if we were to just sort of ask mathematical questions arbitrarily, that the vast majority of them would end up turning out to be unsolvable.
W matematyce stale ocieramy się o problem braku rozwiązania.
And in fact, that unsolvability is actually very close at hand in mathematics.
Nie dostrzegamy tego, bo przez stulecia matematyka ewoluowała tak, by go unikać.
We just don't see it because the particular way that mathematics has progressed historically has tended to avoid it. Now, you might say, but mathematics is a good model of the natural world, and mathematics has been sort of driven by modeling the natural world.
Ktoś powie, że matematyka pozwala rozwiązać zagadki świata naturalnego. Zauważmy jednak, że nauka rozwiązała tylko te zagadki, w których sprawdziły się metody stosowane w różnych dziedzinach, między innymi w matematyce.
I think that's kind of a circular argument, because what's happened is that those things which have been successfully addressed in science and studying the natural world are just those things that methods like mathematics have successfully allowed us to address.
Warto sobie uświadomić, że ludzka matematyka to jeden z najwspanialszych tworów naszej cywilizacji.
So I think one of the exciting things that one realizes is that human mathematics it's one of the great artifacts of our civilization.
Wielkie dzieło, które powstało dzięki olbrzymiemu wysiłkowi człowieka.
It's one of the sort of perfect, wonderful things that's been produced by a huge Amount of human effort.
But it's an artifact.
Ale to tylko artefakt.
But it's an artifact. And there is much more out there in the sort of space of all possible mathematics.
Zgadza się. Według mnie w przyszłości coraz dobitniej będziemy uświadamiać sobie, że istnieje cały wszechświat matematyk.
And I think in the future, we will see an increasing kind of realization and an increasing ability to explore all that other universe of mathematics is.
I będziemy próbowali go zgłębiać. To zaś znacząco wpłynie nie tylko na naszą matematykę, ale także inne gałęzie nauki oraz rozwój technologiczny.
And it will be profoundly important not only for our mathematics, but for our science and for our technology. Within an axiom system, there will be things that are undecided
Stephen rejects the idea that our mathematics has deep significance.
Stephen nie sądzi, by nasza matematyka miała jakieś głębokie znaczenie.
Rather, he looks to the vastly large space of all possible mathematics.
Bardziej fascynuje go rozległy wszechświat możliwych matematyk.
But math as mere artifact still troubles me.
Matematyka jako zwykły twór ludzki? To nie daje mi spokoju.
That's why I go to MIT to meet Frank Wilczek, a Nobel laureate in physics who seeks common sense in getting at the essence of mathematics.
Dlatego udaje się do Massachusetts, gdzie wykłada fizyk noblista Frank Wilczek, który szuka w matematyce zdrowego rozsądku.
Frank, what do you do with that fundamental question about mathematics?
Jak brzmi odpowiedź na pytanie o istotę matematyki?
Is it invented by minds, human minds, or is it discovered?
Czy matematyka jest dziełem ludzkiego rozumu? A może tylko ją odkryliśmy, bo mieszka w jakimś platońskim świecie idei?
It was always there in some Platonic form or Platonic heaven.
The answer is both. It's both invented and discovered, but I think it's mostly discovered.
Jest i wynalazkiem, i odkryciem, ale raczej odkryciem.
I mean, mathematics is the process of taking axioms, taking a definite set of assumptions, and drawing out their consequences.
Matematyka to proces. Bierzemy aksjomaty, ściśle określone założenia i z nich wyciągamy wnioski. Tworzenie pewników to wynalazek.
So making up axioms is invention.
Wyciąganie wniosków – odkrycie.
Drawing out their consequences is discovery. Now, if you look at what mathematicians actually do, most mathematicians don't spend a lot of time making up new axioms.
Proszę zauważyć, że niewielu matematyków zajmuje się formułowaniem aksjomatów. Nie poświęcają temu wiele czasu.
They spend their time drawing out the consequences of axioms that are proven to be rich and interesting and consequential.
Bardziej ciekawi ich wyciąganie wniosków, bo jest ich wiele i są różnorodne. Czasem trzeba wprowadzić nowy zestaw aksjomatów, jak wtedy, gdy dokonało się przejście od geometrii euklidesowej do nieeuklidesowej.
Occasionally, you have to introduce new sets of axioms, like the passage from Euclidean geometry to non-Euclidean geometry. These are epochal events in mathematics, and those are, in a sense, invention.
To właśnie można nazwać wynalazkiem.
That's a good one. Is that an
Yes.
Czy na pewno?
invention? Because if indeed the universe may need non-Euclidean
Czy wszechświat potrzebował geometrii nieeuklidesowej do stworzenia teorii
Yes.
geometry for Einstein's theory of relativity, <laughs> you know, it was there all the time.
względności Einsteina? Ona cały czas była.
Well, inventions have to come from somewhere, so they could be inspired by natural phenomena.
Wynalazki muszą się skądś brać. Inspiracją mogą stać się zjawiska naturalne.
In the case of non-Euclidean geometry, they were someone.
Tak było z geometrią nieeuklidesową.
Gauss just
Gauss rozwinął swoje koncepcje, obserwując Ziemię, jej krzywiznę.
developed those concepts in the context of surveying the Earth, and the Earth is round. But the underlying dynamic is that, yeah, you can invent axioms ad lib to do anything, but most of them won't be interesting.
Oczywiście można sypać aksjomatami jak z rękawa, ale większość z nich nie byłaby interesująca.
And the ones that are interesting are discoveries.
Te najciekawsze są odkryciami.
So even the inventions have some element of discovery.
Czyli nawet wynalazki są w pewnym stopniu odkryciem, odkryciem ciekawego aksjomatu.
You discover what are interesting axioms. So I said originally that mathematics is more discovered than invented.
To tylko potwierdza, co powiedziałem na początku. Matematyka jest raczej odkryciem niż wynalazkiem.
That only makes it more so.
So is mathematics invented or discovered?
Zatem czy matematyka jest wynaleziona, czy odkryta?
Here's what we know.
Oto co ustaliliśmy.
Mathematics describes the physical world with remarkable precision.
Matematyka ze zdumiewającą precyzją opisuje świat materialny.
Why?
Dlaczego?
There are two possibilities.
Istnieją dwie możliwości.
First, math somehow underlies the physical world, generates it.
Pierwsza. Matematyka stanowi fundament świata materialnego, w jakiś sposób go tworzy.
Or second, math is a human description of how we describe certain regularities in nature.
Druga. Za pomocą matematyki ludzie próbują opisywać pewne powtarzające się zjawiska naturalne.
And because there is so much possible mathematics, some equations are bound to fit.
A ponieważ istnieje wiele matematyk, niektóre równania przypadkowo trafiają w sedno.
As for the essence of mathematics, there are four possibilities.
Jeśli zaś chodzi o istotę matematyki, są cztery możliwości.
Math could be physical, in the real world, actually existing, or mental, in the mind, only a human construct,
Matematyka może należeć do świata fizycznego, czyli istnieć realnie. Do sfery umysłu, istnieje w myśli, jest ludzkim tworem.
or platonic, non-physical, non-mental, abstract objects,
Może stanowić rzeczywistość platońską, czyli być przedmiotem abstrakcyjnym, ideą.
or fictional, anti-realist, utterly made up.
Albo wreszcie stanowić fikcję, coś od początku do końca zmyślonego.
Math is either physical or mental or platonic or fictional.
Matematyka to rzeczywistość realna, umysłowa, platońska czy fikcyjna.
Choose only one.
Wybrać można tylko jedną.
In peering down the dark well of deep reality, mathematics brings us closer to truth.
Kiedy zaglądamy w mroczną studnię głębi rzeczywistości, matematyka przybliża nas do prawdy.
For complete interviews and for further information, please visit closertotruth.com.
Tekst Anna Maria Nowak, konsultacja matematyczna dr Renata Wiertelak, konsultacja filozoficzna dr Maria Góralczyk. Czytał Marek Ciunel.